Glovo wprowadziło nową aplikację. Nazywa się ona Glovo Rider. I dzisiaj zobaczymy, czy na nowej aplikacji będę zarabiał więcej na godzinę niż na starej aplikacji. Ponieważ zmieniło się całkiem sporo rzeczy. Na przykład mnożniki, rezerwacje sesji. Obecnie można sobie zeswapować slota zamiast go po prostu anulować. I nie trzeba czekać i można zrobić chyba w każdym momencie. Mam jeszcze 30 minut do rozpoczęcia sesji, ale teraz patrzę w telefon i widzę, że mogę kliknąć sobie rozpocznij sesję. I po kliknięciu mogę wybrać sobie Electric Motorbike albo Motorbike i nie mogę sobie zmienić na rower. To prawdopodobnie będę musiał napisać do supportu albo będę jeździł po prostu na Electric Motorbike, czyli na rowerze elektrycznym, oraz rodzaj torby też dam sobie jako rodzaj torby na rower elektryczny. Po kliknięciu każą nam się zapoznać z zasadami prywatności i warunki świadczenia usługi. Kliknę sobie rozpocznij, zobaczymy, czy ja mogę już jechać, czy muszę czekać do 17. Mapa gorących obszarów wygląda już inaczej i jak widzę, nie muszę czekać do równo mojego slota i obecnie szukam i dostawy. I znalazło mi dostawę za 11 zł. 1 km za 11 zł, te stawki wyglądają o wiele lepiej, tak samo jak aplikacja sama wygląda o wiele lepiej. To ja się pozbieram i jadę po tą dostawę. Muszę jeszcze <laughs> wyjść z domu i wziąć torbę. Wybaczcie za te kable, ale muszę kamerkę ładować, bo mi się kabel rozwalił. Restauracja ta na Glovo się nazywa Chłopskie Jadło. To jednak 1,9 km, a nie 1,1, więc pokazuje dobrze. Przestali płacić za oczekiwanie w restauracji, z tego co słyszałem. Pewnie po prostu im się to nie opłacało, bo restauracje się opierdalały. Ale jest opcja, że będą dawać restauracjom kary finansowe za klikiwanie, że zamówienie jest gotowe w momencie, kiedy nie jest gotowe. To będzie gdzieś tutaj. To teraz pytanie, czy coś wyjdzie, czy ja mam to w portierni zostawić? Dzień dobry.
Pan do mnie?
Tak, pani Oliwia?
Tak.
Dobra. Proszę. Smacznego. Jak mieszkacie w Szczecinie, to akurat pyszne jak w bajce wam polecam, bo dobre jedzenie. Często zamawiam. Dużo czekania, przyznam. Zapłaciło mi za to Glovo, ale teraz nie zapłacą przecież, no bo nie ma opłaty za czekanie. Git jest to, że teraz jest wybór aplikacji, którą możecie się kierować. Pokazana kwota za kilometr 12 zł. Jadę na mnożniku 1,13. Ogólnie ja tam słyszałem, że wszystkich youtuberów wzięli przedtem na przesłuchanie w sprawie tych loterii do Szczecina. Ja nawet nie wiem, gdzie jest ten sąd, gdzie oni ich brali. Ja tu 3 lata mieszkam, ale nie wiem, gdzie to jest. O, teraz nie pokazuję napiwków, dostałem 2,14 napiwku za pierwszą dostawę. Więc w sumie godzinówka jak na razie z napiwkiem nawet to git wychodzi. Zobaczymy, ile mi pokaże godzinówkę później. Teraz dziwny incydent się przytrafił. 5 minut bez zamówienia czekam. To jest nienormalne na Glovo. Coś się chyba stało. Nie wiem, ile minęło. 10-20 minut. Byłem w miejscach, gdzie ja powinienem w ogóle się dostać, a ja tutaj nic nie mam. Dałem coś. 13 zł. Czy to jest McDonald's, KFC? Narodła? Aha, one się długością różnią, to jak są krótki. Ogólnie to git ten kabel jest tak fizycznie, fajnie wygląda i ma fajną budowę. Zobaczymy, jak z ładowaniem i przesyłem. Będę chciał go użyć do przesłania dzisiaj danych z kamerki.
Było pokazane, co konkretnie ile kosztowało gotówką. Na starej apce miałbym bonus 2 zł za czekanie. Dobra, 2,2 km, ale wysłało mnie jakąś upośledzoną trasą. Chciałem wysłać kompletnie dookoła trasą 4,5 km. Kurwa. Oni mają czerwone, to ja sobie przejdę, bo ja tu mam dostawę obok. No trochę godzinówka mi drastycznie, mega, bardzo, bardzo, bardzo spadnie. Z 45 na 20, no bo 13 zł teraz. No niestety, takie są uroki brania KFC, a na Glovo nie mogę odrzucać. Tym bardziej KFC na Rodła. Teraz za czekanie mi nie zapłacą, więc 20 minut czekania to nawet nie jest nic. Byłoby na normalnej aplikacji starej 2 zł, a tutaj nie ma kompletnie nic. Smacznego. Powiedzcie mi teraz, ile ja w ogóle mam dojazdu do tego krowa mać. Bo to niby 22 zł, ale to będzie 8 km. Co oni przestali płacić za dojazd? Trochę lipa, że w jedną godzinę wyszło mi 13 zł, w jedną 45. Chyba porwałem spodnie, nie jestem pewien. Zahaczyłem o pedał. A nie, to jest na gumieńce. Git w sumie, na gumieńcach może coś dostanę jeszcze. Coraz gorszy ten objazd. Nie wiem, kto to przesuwa. Ale dzisiaj ogólnie są małe dostawy i to nie ma też sklepów zbyt dużo. Chyba w ogóle sklepu nie miałem, dzisiaj same restauracje, co jest dużym plusem, bo nie muszę dźwigać, ale też dużym minusem, ponieważ ci ludzie, którzy biorą zakupy za 200-300 zł, takie wypchane po brzegi, to zawsze dają napiwek. Smacznego. Jak na razie nic, ja mam kolejnego. Wczoraj na Wolcie mi i Uberze wyszło suwa w 2 godziny, a tutaj 82 zł. O kurde. Na Pomorzany mnie wysyła i dostawa na Przecław. Kurde, ja zaraz skończę, no 22 zł, no wyjdzie i stuwa, ale ja będę wracał jakieś godzinę stamtąd. I teraz którędy mnie wyślę? Czy przez cmentarz? Nie, dobra, już tędy. Oby było gotowe, bo jak jeszcze będę czekał. Widziałem, że jest taka opcja, że można sobie kliknąć, że chce się jechać po tym, jak się skończą sloty. I wtedy admin sprawdzi, czy jest taka możliwość, czy są wolne sloty i od razu zostaną chyba przypisane. Nie wiem, to chyba tak to działa. Nie będę dzisiaj tego testować, no bo ja chcę skończyć o 20. No i teraz sprawdź zamówienie, dobra, czekamy.
Czekałem 40 minut na dostawę, która była gotowa. Stała sobie w rogu. Ogólnie już byłbym dawno w domu, jakby nie to, że gościu widział tą dostawę. Ja mu mówiłem, że to jest moja, bo stała tam, nikt jej nie ruszał. Ale no co, no oczywiście, no słuchać nie trzeba. A support co z tym zrobił? No mówią, że będą nakładać kary finansowe za przecież odznaczenie, że jest gotowe i nie wydawanie zamówień, no to co no. Czekam, nie no wiadomo, <laughs> jedno zgłoszenie nic nie zrobią. Nie, w ogóle nie wiem, czy oni będą egzekwować to, że będą nakładać kary finansowe, bo coś sobie nie widzę, że specjalnie będą chcieli takie rzeczy robić. Bo wiecie, jak będą nakładać kary finansowe, to się restauracje odwrócą i przestaną być partnerami Glovo. I jeszcze zaczęło padać. Będę wracał do domu, jeszcze wrócę o 21, godzinę dłużej niż miałem być. No to 4 godziny, no to godzinówkę się pójdzie pieprzyć. Tak fajnie, teraz 3,5 kilometra bez drogi rowerowej. To bardzo dobrze. Nie dość, że ja świateł nie mam, to jeszcze 3,5 kilometra bez drogi rowerowej. Bardzo dobrze, że jeszcze 40 minut temu było jasno i pojechałbym i wróciłbym, jeszcze zaczęłoby się robić ciemno. Ale nie, no przecież musiałem czekać 40 minut, żeby gościu mi to wydał. Nie no, jakbym nie miał pecha, to ta aplikacja byłaby dobra. O 45 zł na godzinę mi wyszło w pierwszą godzinę. Ale już później 13 zł na godzinę i 22 zł na godzinę. To już się rozkłada na nie bardzo dobry efekt. Ale jakoś mi wyjdzie, nie wiem jak, stówa na 3 godziny, co wychodzi 30 zł na godzinę, więc przynajmniej tyle. Ale jeszcze przede mną 3 kilometry i kolejne pół godziny jazdy, co mi obniży godzinówkę, bo no trzeba to doliczyć przecież. No niestety trochę ciemno, ale co ja poradzę, no. Było jaśnie jeszcze moment przedtem. Znaczył szybciej, że tu będzie tyle czekania. Skąd ja miałem wiedzieć, że dalej, dalej będę czekał? Jak on mi ciągle mówił, jeszcze nie jest zrobione, jeszcze nie jest zrobione, zaraz ktoś przyjdzie, przyniesie. I to zostało odznaczone dosłownie przy mnie. Mi się wydaje, że ogólnie ta pani to przyniosła, to ona dała mu to i on to położył w tym rogu, a nie, że to tam leżało. To ile jeszcze? No 1,6 km, jak mi baterii nie starczy na powrót. Dzień dobry, proszę.
Dziękuję bardzo.
Miłego wieczoru. I sobie podsumujmy, ile wyszło. Powinni mi też oni podsumować. To 5,48 i podsumowali mi, że wyszło 28,50.
Ponieważ jechałem 3 godziny 42 minuty. Delikatnie przez to, że mnie gościu wkurzył i robił 40 minut dostawy. Jakby nie to czekanie, to bym miał 40 na godzinę, plus mógłbym jeszcze coś dostać. Jeszcze propos zadania, nie udało mi się pierwszego celu nawet zrobić, bo mam 6 dostaw na 10. Przez to, że tyle czekałem, nie udało mi się zrobić wyzwania. Więc żadnego bonusu za ten pierwszy dzień nie ma. A nawet takie pierwsze wyzwanie by mi uratowało 10 zł do godzinówki i to by dało dużo. Ale oczywiście no nie udało się, plus jeszcze wydałem 30 zł na kabel, by w ogóle nagrać ten film. Z moich odczuć jest gorzej, no bo wychodzi na to, że kiedy Glovo nie musi nam płacić za czekanie, to mają w dupie, czy te restauracje robią to szybko, czy wolno. Więc od teraz nie będą w ogóle pilnowane te dostawy, będą sobie odznaczać, że jest gotowe i nie będzie gotowe. Nie będą tego robić na czas, no i oczywiście będzie tak cały czas, no bo w każdej restauracji czekałem.